Dzień dobry bardzo, z tej strony Angelika Kuna. Jak co wtorek zapraszam Cię na inspirację dla rodzinki wielodzietnej oraz na pomysły, na podpowiedzi dla realizacji własnych, osobistych celów. A dzisiaj taki odcinek specjalny, mianowicie takie podsumowanie starego roku, który właśnie mija, i chęć taka moja tutaj się pojawiła, żeby zainspirować Cię do czegoś innego, do spojrzenia szerzej, do popatrzenia z innej perspektywy. Dlatego dzisiaj opowiem o kilku kategoriach w moim życiu, w których coś osiągnęłam. Osiągnęłam w cudzysłowie, bo w rodzinie nie da się osiągać, ale można coś realizować z korzyścią dla jej członków. Dlatego tutaj taki przykład. Zacznę od tego, co udało mi się zrobić właśnie w rodzinie. Bo rodzina to jest dla mnie taki najważniejszy element mojego życia, można powiedzieć, bo razem z Przemysławem stworzyliśmy taką rodzinkę naszą pięcioosobową. Żyjemy w niej, chcemy, żeby nasze dzieci wyrosły na ludzi, że tak powiem. I to jest ważne, żeby dbać o nią, pielęgnować, a ja jako mama, żona mam ten przywilej patrzenia na to trochę inaczej niż na przykład panowie, tak? Przede wszystkim zrozumiałam, że moja rodzina przez ten rok, zwłaszcza przez ten miniony rok, zrozumiałam, że każdy z członków mojej rodziny jest totalnie inny, różni się i albo będę się z tym kopać, albo zrozumiem to, chociaż nie wiem, czy to się da zrozumieć, bardziej zaakceptuję to i wszyscy na tym wygrają, bo jakby nie patrzeć, wszyscy rzucamy do jednej bramki, więc taki oto pomysł. Bardzo pomogła mi w tym książka 5 języków miłości pana Gary'ego, zwłaszcza w komunikacji z moim mężem, ponieważ każdy z nas ma inny język miłości i każdy z nas potrzebuje coś innego. Jeśli nie czytałaś, nie czytałeś, bardzo polecam. Książka jest przełożona na mnóstwo języków, ma 11 milionów sprzedanych egzemplarzy. No myślę, o czymś to świadczy. Jest bardzo prostym językiem napisana, jest bardzo pozytywna i w sumie właśnie to nagranie zaczynam od miłości, bo miłość to jest coś najważniejszego. Tak jak życzyliśmy Wam świąt przepełnionych miłością, tak nie tylko święta przepełnione miłością Bardzo dobrze robią, ale życie. A żeby było życie przepełnione miłością, trzeba dawać i brać. To działa w dwie strony. Tak, nie tylko brać, nie tylko dawać, ale jedno i drugie. Dlatego ta książka bardzo otworzyła mi oczy na wiele rzeczy. Miniony rok był też ciekawy pod względem właśnie różnych rzeczy w temacie rodziny, miłości. Zachęciłam mojego męża, aby zdecydował się na kilkudniowy wypad. Takich wypadów miał dwa w tym roku. Tak, nie tylko my, drogie panie, potrzebujemy wyjścia z domu, ale nasi panowie też, bo oni presja czasu, presja zarabiania, presja utrzymania rodziny też robi swoje, więc taki wypad dobrze mu zrobił. Tutaj mogłabym oczywiście więcej mówić, ale to dotyczy naszej rodziny, więc nie wszystko nadaje się, że tak powiem, do wiadomości publicznych. Bycie z naszymi dziećmi, słuchanie ich tego, co mówią, wsłuchiwanie się w ich potrzeby, w ich emocje, bardzo dużo otworzyło możliwości komunikacyjnych. Staram się spędzić z dziećmi jeden na jeden czas. Nie jest to zawsze tak super, idealnie, jak powinno być. Wiadomo, z najstarszym <clears throat> musimy się wręcz umawiać, musimy gdzieś tam planować ten wspólny czas, bo on też ma swoje priorytety, to nie jest tak. Taka podpowiedź, bardzo ważne są randki tatusiów z ich córkami. U nas to praktykują już któryś raz, któryś mniej więcej co miesiąc u nas to jest, ale to no wiadomo, czasem się coś przesunie. Super rozwiązanie, super, super strategia komunikacji taty z córką. Także nasza córka zadowolona, bo ma randkę z tatą, a tata stara się towarzyszyć tej córce naszej i to jest mega, mega, mega fajne, pozytywne, więc może to taki lifehack, taki protip na przyszły rok dla Ciebie, żeby gdzieś tam zwrócić uwagę na relacje tatusiów z córkami, taty z córką. Kolejny element, kolejna wartość dla mnie istotna to finanse. Finanse w tym roku minionym, mijającym jakkolwiek, są bardzo ciekawe, bo zdecydowałam się wydać własny e-book. Jak już nieraz tutaj mówiłam, 8 nieoczywistych książek o produktywności i bardzo się pozytywnie zdziwiłam. Pamiętam moją reakcję, chyba mnie to pół cyberki słyszało, kiedy ktoś kupił pierwszy raz mój e-book. Mega, mega fajna sprawa. Sporo osób już ma ten e-book.
Jest jedna opinia na sklepie, <laughs> na razie jedna, dlatego że to jest tak właśnie, że trzeba się upominać o opinię. Ja rozumiem też, nie każdy ma czas potem siąść, wklepać, że mu się podobało lub też zwrócić uwagę, co mu się nie podobało. Bardzo Cię proszę, drogi czytelniku, jeśli masz mój e-book, napisz opinię, jakąkolwiek, bo wiem, jak to działa, no bądźmy realistami. Opinie działają pozytywnie, bo jest tak, że przeczytamy, to jest taki społeczny dowód słuszności, więc dlatego tak jest. No ale wracając do finansów, mega mnie to pozytywnie zaskoczyło. Oczywiście chcę więcej tutaj działać, ale nic się samo nie robi, więc drogi widzu, droga koleżanko, drogi kolego, chcesz coś zrobić? Działaj. Małymi kroczkami, tak jak ja z tym e-bookiem. Najpierw nie mogłam zrozumieć, ja mam napisać e-book? Przecież, ojej, przecież ja się na niczym nie znam. No znam się na sporej ilości rzeczy, tylko że mnie się wydaje, że wszystko wszyscy wiedzą, a moja wiedza, to co ja wiem, to co ja przeczytałam, to czego się nauczyłam i to co stosuję w życiu, może też dać wartość innym. Stąd nawet ten kanał na YouTube, gdzie tutaj mówię o rzeczach, myślę, wartościowych, pożytecznych. Dlatego jeśli coś potrafisz, jeśli coś umiesz, napisz o tym, wydaj e-book, tak jak ja. Naprawdę to jest proste. Empik bardzo pomaga, jeśli ktoś nie ma firmy własnej. Ja mam, natomiast jeśli ktoś nie ma firmy własnej, można też indywidualnie wydać ten e-book i oni pomagają w dystrybucji. To jest naprawdę bardzo proste. Wystarczy dosłownie tylko w PDF-ie złożyć ten e-book. No wiadomo, jakaś korekta by się przydała, jakaś redakcja i tak dalej, dobre zdjęcia, no jakby całość e-booka. Natomiast Empik bardzo wspiera takich twórców, więc jeśli się nad tym zastanawiasz, nie myśl nad tym dłużej, tylko bierz się do roboty. Plan, po prostu plan. I jeśli chodzi o finanse, to też taki protyp dla Ciebie. Jeśli chcesz zobaczyć, gdzie idą Twoje pieniądze, jeśli chcesz zobaczyć, jak to wszystko wygląda ze strony budżetowej u Ciebie, zrób tak jak my od lat, chyba naprawdę dawno temu, Excel. Wpisujesz wszystkie wydatki, potem sumujesz przewidywane koszty i to się wszystko jakoś tak ładnie składa. I dziwne paragony, nawet dziwne, no jakieś paragony, które są drobne, nieistotne, dodawaj, dodawaj, wpisuj. Na początku możesz wpisać wszystko, a potem już sukcesywnie jakieś tylko grubsze wydatki. I naprawdę możesz wtedy zaobserwować, co się dzieje z Twoimi finansami. Życie zawodowe to jest kolejny element.
Jest on dla mnie ważny, bo ja od zawsze lubiłam mieć taki kawałek swojego ogródeczka zawodowego i ja odpoczywam po prostu pracując. Tak, brzmi to dziwnie. Tak jak tutaj sobie gadam, to jest moje naturalne środowisko, bardzo lubię rozmawiać, bardzo lubię ludzi, bardzo lubię nowe znajomości, a taki kanał na YouTube, który teraz tutaj oto oglądasz, jest po to, żeby poszerzać swoje zasięgi, żeby więcej osób mnie poznało, żebym ja więcej poznała osób, żeby tutaj czytać różne komentarze, żeby tutaj wymienić się jakimiś refleksjami, spostrzeżeniami. I w ogóle bardzo dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali kanał. Na ten moment, kiedy nagrywam, jest 79 subskrybentów. Może to się wydawać mało, ale żadnej promocji, żadnej reklamy płatnej, niczego takiego nie robiłam. Może na początku wysłałam, no może z 20 osób i to też nie wszyscy, <laughs> że tak powiem, chętni byli gdzieś tam polubić, zasubskrybować kanał. Więc już przestałam wysyłać wiadomości jakimś znajomym, że mam kanał. I mimo to jest tutaj tyle nas. Mało tego, zszokowała mnie bardzo rolka, chciałam powiedzieć, ale to jest shorts, który przez parę dni zrobił 10 tysięcy wyświetleń. Więc ja byłam w ciężkim szoku, że można robić rzeczy fajne i to się niesie, nawet jak ci nie znają, czyli mnie, bo ja nie jestem jakimś celebrytą, ale tutaj mimo wszystko poszło to dalej. Ja generalnie bardzo sobie cenię rozwój, kiedy nie mogę uczestniczyć w różnych wydarzeniach na żywo, czy gdzieś jechać, to odsłuchuję. Bardzo dużo lubię słuchać i czytać. Wykupiłam dostęp do platformy Nowoczesna Firma. Platforma ta jest od Macieja Wieczorka, tego kiedyś od eksperta w Bentleyu, a teraz jest Rolls Royce. Więc gość się zna na biznesie, więc postanowiłam się uczyć od niego. A jakże? Więc dlatego idziemy do przodu, uczymy się. Poszerzyłam swoje działania zawodowe, pracuję też dla innej branży, też tak jak lubię, czyli mówiąc. <laughs> U mnie często telefon wchodzi w grę, jeśli chodzi o działania zawodowe, więc to, co umiem, wykorzystuję. Na pewno Ty też masz takie talenty, które masz, a które Ci się wydają może takie niepozorne, może, że wszyscy je mają, a może tak nie jest, więc zapytaj znajomych, zapytaj swoich bliskich, co o tym myślą, żebyś Ty lub wykorzystała lub wykorzystał to, co umiesz robić najlepiej.
Jeśli życie zawodowe, to i rozwój osobisty. Ja staram się ciągle rozwijać, ciągle uczyć czegoś nowego, nie zatrzymywać się tu, gdzie jestem. Bardzo poszerzam horyzonty, chcę rozwijać się w pisaniu e-booków, chcę więcej tworzyć wartości, szybciej chcę pracować nad pewnymi rzeczami. Chcę się stale czegoś uczyć, bo to jest nieodłączny element tego, żeby mieć w sobie pokorę. Ja to tak mówię. Jeśli się cały czas czegoś uczysz, to masz w sobie taką pokorę. Nie możesz tylko dawać, ale też musisz się uczyć. Musisz mieć swoich mentorów, czy to jakichś takich wirtualnych, czy to mentorów jakichś bliskich. I mając dzieci, rodzinę, wcale nie jest tak prosto, żeby to zrobić, ale to nie jest niemożliwe. Wystarczy siąść, zaplanować, mieć jakiś plan, rozpiskę i po prostu, nie wiem, zamykaj się w domu na godzinkę, w pokoju na godzinkę, bo musisz czytać, bo musisz się czegoś nauczyć i koniec. To jest święta godzina dla Ciebie. Wszystko się da, tylko trzeba to zaplanować. Relaks i rozrywka to jest kolejny element, który chcę gdzieś tam wspomnieć. Musimy znaleźć czas na spotkania nasze małżeńskie. To jest podstawa, bo jeśli my, jako małżonkowie scaleni, nie będziemy dbać o swoją relację, to potem wszystko pójdzie nie tak jak trzeba. No chodzi mi o to, że małżonkowie muszą się wspierać wzajemnie, być sobą, spotykać się z sobą, zwracać na siebie uwagę i wtedy ta relacja pączkuje na cały dom, na całą rodzinę, więc takie pomieszanie relaksu, miłości i tak dalej, ale to jest to, co jest bardzo istotne. Udało nam się być w paru miejscach. Z jednego miejsca, a mianowicie Krakowa, było niedawno nagranie. Pierwszy nasz vlog taki małżeński. Możesz tam zerknąć, jak sobie tam pływamy i szamiemy dobre żarełko. <laughs> I to była bardzo fajna chwila zatrzymania. Nie zawsze się tak da, ale trzeba to walczyć. Ja uważam, że to trochę trzeba traktować jak spotkania z jakąś ważną personą, czyli wpisywać w kalendarz. No a czy twoja żona, twój mąż to nie jest ważna persona dla ciebie? No chyba warto w tą stronę iść. Jeśli chodzi o relaks, to bardzo dobrze nam działa malowanie na płótnie, malowanie obrazów, różnych tego typu rzeczy. Znowu, to nie jest łatwe, trzeba to zaplanować albo coś kosztem czegoś, ale kiedy ja pomaluję tym pędzlem, kiedy namaluję coś, co jest ni to abstrakcją, ni to coś, ale sprawia mi to radość, dobrze na mnie działa znowu, no to czemu tego nie robić, tak? Trzeba planować, trzeba planować, bo inaczej się nie da.
Oprócz tego malowanie też spowodowało to, że w młodszych dzieciach pojawiła się pasja tworzenia właśnie jakichś innych ciekawych dzieł właśnie na płótnie. I mamy sporo tych obrazów. I jest piękniejszy wystrój w mieszkaniu naszym pięknym, więc to są na różne strony. Pasja od rodziców zarażana, to się często dzieje i warto, warto tak. Jeśli nie masz czasu odpoczywać, jeśli Twój dzień wygląda bardzo ciężko, jeśli jesteś zabiegana, zabiegany, naprawdę wpisz sobie w kalendarz to, że trzeba odpocząć, że trzeba się zatrzymać, bo jak będziesz jak robot, to potem stres, potem to wszystko zacznie tak działać na Ciebie, że naprawdę wiele rzeczy nie będzie tak, jak powinno być, już nie mówiąc o kłopotach zdrowotnych. Kolejny element, przyjaciele i znajomi. Mam to szczęście, ten przywilej, że otaczam się wspaniałymi kobietami. Z kilkoma z nich tworzę naprawdę, wydaje mi się, <laughs> całkiem fajną relację przyjacielską i chcę dbać o tą relację. Nie jest zawsze łatwo, znowu nie da się wszystko zawsze, ale nie tak to tak. Jak nie oknem, to drzwiami. O czym mówię, a mianowicie o spotkaniu. Większość z nas ma swoje rodziny, swoje zobowiązania zawodowe, no i nie zawsze jest łatwo się umówić. No nie dzisiaj, to inaczej. Jak się nie da za dnia, no to wieczorem. Jak nie wieczorem, to na obiad. To trzeba tak kombinować, żeby dbać o to, żeby być w tej relacji. Dlaczego warto pielęgnować relacje przyjacielskie? Bo te relacje potem pomagają przetrwać, ale jest to poczucie, że nie jest się samotną wyspą, jest to poczucie, że nie ma się tylko problemów jedynych wyjątkowych na świecie, ale też inne osoby mają takie problemy. Ale jest też radość w przeżywaniu różnych sytuacji i radość wspólnego flow, ja to mówię. I jeszcze taka polecajka, książka Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. To jest obowiązkowa książka dla każdego, kto chce mieć dobre relacje z ludźmi. Myślę, że każdy chce, ale tak naprawdę to jest z przekąsem powiedziane, bo książka pokazuje, jak komunikować się, jak egzekwować od ludzi, ale tak, żeby oni mieli poczucie takiej misji. Ta książka jest prosta. Niektóre rady wydają mi się zbyt oczywiste, ale jeśli to połączyć, te wszystkie rady, które tu autor pokazuje, może być naprawdę ciekawie, bo Ta pozycja może Ci ułatwić komunikację w biznesie, w rodzinie. To nie jest tylko dla jakichś osób, które chcą być przewodnikami, jakimiś mówcami, chociaż też, ale o takie poruszanie się, o takie umiejętne komunikowanie się z ludźmi. Kolejny element, zdrowie i kondycja. Ja się bardzo boleśnie przekonałam na sobie, jak ból nogi może być złośliwy. I to taki znikąd. No ale tak, dobrze trafiłam do wspaniałego pana fizjoterapeutę, pozdrawiam serdecznie <laughs> pana. I pomógł mi. Potem jeszcze trafiłam do innego specjalisty. Dbam o to zdrowie, bo wybitnie w ostatnich miesiącach przekonałam się, że moje ciało i to moje całe jestestwo to jest moje, dane mi i muszę o to dbać. Może to brzmi banalnie, ale naprawdę ciało jest jedno, ale też zdrowie psychiczne jest ważne. Ja mówię mindset, bo od mindsetu się wszystko zaczyna. To, co masz w głowie, potem idzie wszędzie. Idzie do ciebie, działa na twoje ciało i działa wszędzie na twoją rodzinę. Więc pozytywne nastawienie, pozytywne myślenie to jest to, czego potrzebujemy. Ale żeby tak było, warto się otaczać dobrymi ludźmi, ja to mówię. No i warto też być w miejscach, gdzie są tacy ludzie. No na przykład polecę Kobiece Pogaduchy, platformę edukacyjną Basi Budziak. To było nieumawiane, <laughs> że tak powiem. Przyjaźnimy się, więc myślę, że mogę powiedzieć tutaj, <laughs> że jestem na tej platformie, jest tam dużo specjalistek, na przykład psycholog, coach, fizjoterapeutka uroginekologiczna. Bardzo dużo podpowiadaje na temat tego, jak zadbać o ciało, już nie mówiąc o tym głównym nurcie, jakim jest NPR, czy Basia tam uczy, jak prawidłowo obserwować swój cykl, jak tutaj wyciągać wnioski prawidłowe. Ma też innych specjalistów, którzy są z dziedziny NPR-u, więc nie jest tylko sama. Platforma się bardzo rozrasta. Ja jestem zachwycona, bardzo, bardzo dużą inspiracji i nie tylko o rzeczach poważnych, ale mniej poważnych. I jest to takie bezpieczne miejsce dla kobiet. I to też działa bardzo pozytywnie naprawdę na mindset, na w ogóle podejście do życia, bo nagle widzisz, że kobieta z drugiego końca Polski też ma podobny problem jak ty, albo kobieta <laughs> jakaś inna ma też trójkę dzieci, albo też coś odkryła, albo też ma podobny objaw jak ty. To jest mega fajne, więc Taka nieplanowana promocja Basi, ale bardzo polecam. Basia to kopalnia wiedzy. Swego czasu pisała na moim blogu artykuł na temat miesiączki. Tak łopatologicznie to ja nigdzie jeszcze nie przeczytałam na temat miesiączki. Jak wygląda, czemu tak jest, a nie inaczej i ta cała procedura. Więc można ją poznać trochę czytając u mnie na blogu jej artykuł. Zdrowie jest jedno. Jeśli nie zadbasz o swoje zdrowie, nie zatrzymasz się, nie wczujesz się w swoje ciało, nie poczujesz swojego oddechu, to możesz się za bardzo zapędzić, tak jak ja swego czasu. A to do tyłu, do tyłu. Jak jeszcze byłam studentką, pamiętam, jak się zapętliłam jak taki chomik w tym kołowrotku. Praca, praca, sobota, niedziela, nie ma, nie ma, nie ma, szkoła, praca. No i to nie skończyło się za dobrze. Ale generalnie dobrze, że człowiek się uczy na błędach, dobrze, że człowiek może brać przykład od innych. Dlatego jeśli mnie tu słuchasz teraz, kiedy mnie oglądasz, bardzo Cię proszę, zadbaj o swoje zdrowie, bo Twoje zdrowie jest dla Ciebie najważniejsze. Jak nie będziesz mieć zdrowia, nic nie zrobisz. Nawet Cię żadne pieniądze nie uratują, naprawdę z niczego. Pieniądze to nie wszystko. Mało tego, jak się mniej myśli o pieniądzach, to się jest bardziej zdrowszym. No już w kontekście tych podwyżek to już lepiej w ogóle nie myśleć o pieniądzach. Ale to taka dygresja, trzeba widzieć pozytywy, bo mamy siebie, mamy względnie ręce, nogi, jesteśmy zdrowi i z tym idziemy do przodu. Kolejny element to jest duchowość. Miniony rok to jak zwykle rekolekcje tygodniowe w okresie wakacyjnym z naszą wspólnotą. Czas trudny, <laughs> bo trzeba było się zorganizować, dojechać, rozpakować, ale ostatecznie owoce są piękne. Fenomenalna postawa księdza prowadzącego rekolekcję, siostra zakonna, rewelacja, inna osoba, rewelacja. Bardzo dużo inspiracji, dlatego każdy, kto nie był, a może ma czas, przestrzeń, to bardzo polecam takie rekolekcje na wyjeździe, bo wtedy się skupiasz na tym, co jest, a nie tylko na tym, że trzeba zdążyć, że coś, bo tam jesteś, tylko żyjesz w takich punktach. Śniadanie, rekolekcje, tudzież msza, obiad, potem coś właśnie duchowego i żyjesz w tym. I spotykasz ludzi, którzy też podobnie myślą duchowo i sobie tak nabierasz, nabierasz na cały rok po prostu tych wszystkich duchowych rzeczy i to cię trzyma, to cię niesie. Ja też osobiście nie czuję takiej presji modlitwy jak kiedyś, że muszę, muszę, muszę iść się pomodlić, tylko ja mam bardzo taką naturalną chęć pójścia, My to nazywamy namiot spotkania. Biblia, namiot spotkania, pewien czas, w zależności od dnia to jest różnie, ale generalnie staram się trzymać tego mniej więcej pół godziny. I to jest piękny czas wzrostu, kiedy mogę słyszeć, kiedy Pan Bóg mówi tutaj przez słowo, przez myśli, przez Ducha Świętego w ogóle. Więc dla nas duchowość to jest jeden z ważniejszych elementów w ogóle funkcjonowania, bo od tego się też dużo niesie, ten pokój też stąd wypływa. My to nazywamy znowu pokojem nielogicznym, bo jak się sypie za dużo rzeczy wokół, a ty masz taki w sercu pokój, bo wiesz, że Pan Bóg jest z tobą mimo różnych rzeczy. Warto poświęcić te parę minut Bogu, a Bóg oddaje w innych rzeczach, chociaż wiadomo, że to nie o to chodzi w modlitwie. No i co? Musi być jeszcze jakaś historyjka sylwestrowa. Parę ładnych lat temu mieliśmy domowy sylwester, domówka. Piękne, zimne ognie, cudownie nam zrobiły dziurę. No może nie dziurę, ale takie wyżłobiły czarne w parkiecie drewnianym. Także uważajcie na zimne ognie, bo może być różnie. To miało być tak inspiracyjnie, miało być tak z wnioskami. Dziękuję Ci, że oglądasz moje treści. Dziękuję Ci za każdy gest życzliwości, za każdy komentarz. Dla mnie to jest bezcenne jako twórcy. Wychodzę z tej swojej strefy komfortu po to, żeby dawać wartość, żeby pokazać, że rodzinka jest fajna, że małżeństwo jest fajne, że dzieci są fajne i że w ogóle ludzie są fajni. <laughs> Trzeba się kochać, wtedy jest łatwiej trochę. A kochać to nie znaczy tylko gładzić po głowie i mówić, że jest super, tylko kochać to też równa się wymagać. Więc chcę pokazać, inspirować i już. Do zobaczenia za rok. Baw się dobrze i bezpiecznie. I co? Na koniec powiem coś, co mi przyświecało przez ostatnie kilka miesięcy. Taka, jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz być idealna. To jest tekst piosenki Arki Noego z 2014 roku. I ja właśnie to wiem, że taka, jaka jestem, jestem fajna. Nie muszę być idealna, nie muszę być super, nie muszę się każdemu podobać, no bo nie jestem zupą pomidorową, nie każdy mnie musi lubić, ale wiadomo, trzeba nad wadami pracować, ale nie muszę się zmienić na siłę, no bo nobody is perfect. Trzymaj się, dzięki, cześć.